Na wstępie opowiem taki żarcik. Była sobie bułka i pączek. No i ta bułka cały czas wkurzała pączka, mówiąc: pączek, pączek, nie ma rączek, pączek, pączek, nie ma rączek, pączek, pączek, nie ma rączek. Pączek już taki wkurzony postanowił zripostować bułkę i mówi: bułka, bułka, wypier...
Cześć, witajcie dwunastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Tłusty czwartek. Ja sobie właśnie jem pączka. I z okazji tego wspaniałego dnia postanowiłem nagrać jakąś minigrę. Na, na pewno jej nie przejdę do końca, bo to za długo by zajęło. No tak sobie chwilę pogram. W sumie pokażę, bo nawet, nawet ciekawa. Może nie tyle ciekawa, co na, na swój sposób trochę trudna. Jest po polsku, także spoko. Jest dziewiętnasta trzydzieści, a ja chcę jeszcze ten film wrzucić dzisiaj. Tak, tutaj macie chyba czas, kasę, o, to jakiś datek, jakieś te, dobra, to są przepisy, tak w skrócie mówiąc. O, a, a ja robię jakieś ponczusie według tych przepisów. Na początku, jak za pierwszym razem grałem, to w ogóle nie obczaiłem, o co chodzi. Ale teraz to tak jak już podczas nagrywania gram, no to to nawet, nawet da się, już trochę ogarniam. Nie jest tak źle. W każdym razie, na jutro taki plan miałem, żeby wrzucić już w kolejny odcinek pewnej serii, którą ostatnio nagrywałem. No ale niestety może mi się nie udać, bo jeszcze nie skończyłem ani nagrywać, a jeszcze musiałbym zmontować, także dzisiaj nawet w ogóle najgłupsze jest to, że w nocy jest bez sensu wrzucać. Nie powinno się tak robić. O, teraz to jeszcze zamawiam składniki. Także chwilę sobie pogram. Tak, to jest o wiele łatwiej coś takiego nagrać tak po prostu. To mi trochę niby zajęło. O, jeszcze tutaj będę musiał to zmontować, czyli... Pff, ale i tak, tak dzisiaj wrzucę. Nawet jeżeli to miałoby być późno, to i tak dzisiaj muszę wrzucić, bo chcę. No i tyle w sumie. O! Aha, nie, myślałem, że <laughs> przełączyć można. Dobra, jestem głupi. Tutaj są cukierki, jak ktoś jest niezadowolony, to można mu dać, żeby nie poszedł sobie. Na przykład. I to jest o tyle fajne, że, że naprawdę to jest chyba bardzo rozbudowane, że ogólnie jakby nie minus, tylko minus podczas nagrywania. Oj, dwa pączki dałem, nie tak. Taka kupa wtedy powstaje.
Nikt tej kupy nie chce zjeść, nie wiem dlaczego, choć tak, tak ładnie wygląda. Mm. No i co ja mówiłem? Oj. A, no to do nagrywania jest o tyle niefajnie, że, że chociaż pierwszy poziom robię, to to długo zajmuje. I to jakieś ulepszenia, jak skończę ten poziom, będzie widać. Oj, ale się ich na, naschodziło. Trzymaj cuksa. Składników nie mam, nie. Nie, no nawet, nawet mi się to spodobało. Taka gierka. Szukałem jakichś innych odnośnie pączków. I ta, tą jaką pierwszą chyba <laughs> znalazłem, potem już żadnej lepszej nie widziałem. Choć trochę szukałem. Także tą chyba jedyną, jedyna do polecenia, z tego co widzę. A, kupa jeździ. Nie wiem, czy ją da się usunąć, jejku. O, no i teraz łączny wynik za rundę, cel był tylko trzysta i tutaj jest fajne, że niby można rozbudowywać jakieś te... No, ma potencjał, gra, tak mi się wydaje, nawet fajnie to wygląda, mimo że to jest zwykła chyba flashówka na, na przeglądarkę. Linki macie w opisie. Nic nie mogę kupić. Następny poziom. O, wiśniowy kokos. Mhm, w sumie, tak jak zaplanowałem, tak jak już pewnie słyszycie tą mm, piosenkę piękną, która mi się podoba, o pączku. A, a ja tak teraz myślę, że nie wiem co wrzucić. Mógłbym, co za muzykę mógłbym wrzucić, jak się ta skończy, jak ta skończy lecieć. Bo chyba jeszcze leci. O, nie wiem ile już nagrywam, nieważne. No, myślałem, że wezmę tą wiśnię, zamówię. W ogóle jak ją się robi, czy da się tutaj zobaczyć? Oj, oj, jakie skomplikowane. No to będzie problem. Ale dobra, chyba tylko ten poziom wezmę, przejdę i tyle. I kończę. Także pff, jutro mi się nie uda, ale że jutro jest piąteczek, to w piątek muszę się jakoś ogarnąć i, i zmontować, ogólnie ponagrywać. Dobra, tą wiśnię zrobię jeszcze. Także na sobotę powinien być już ten mm, film, który zapowiadam teraz. Hmm. Pączek. Oj, zepsułem. O, to jest straszne, że to tak szybko czas leci. dwa T. <clears throat> No.
Mm, cuksa, cuksa, łap cuksa. Tak, no dobra, także już tutaj prawie cel osiągnąłem. Możecie sobie pograć, ale to właśnie, film już wrzucę koło pewnie dwudziestej drugiej ten. Także niestety część z was może go obejrzeć po prostu kiedy indziej, a nie dzisiaj. O, chyba sobie ktoś poszedł, tak, jedna osoba sobie poszła. Trzymaj cuksa, <laughs> ale ich łatwo się przekupuje takim cukierkiem. O nie, to będzie tak, ten po pierwsze, nie ten, ten, dwa razy to i chyba raz to. O, ale, ale się nazamawiali tych. No dobra. Także, także to już zaraz kończę. Nie wiem, gdzie tu, tu jest czas, także jeszcze chwilę. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć ciekawego. <laughs> Dzięki za oglądanie. Mhm. A, piszcie komentarze. A, ciekawe, z, z, dobra, zobaczę, czy mogę dwa pączki na raz. Tylko to będzie tak, te... Nie, a, nie zdążyłem, nieważne. Zaraz. Także dzięki za oglądanie. Piszcie komentarze, jeżeli w ogóle oglądacie moje filmy. Oceniajcie, jak chcecie, jak, jak masz, macie jakieś zdanie własne na temat filmów. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.